Na pewno zauważyliście, że jak przyjeżdżamy do jakiegoś miasta innego, którego dotąd nie znaliśmy, to najchętniej idziemy na starówkę tego miasta, jeśli ono ma rodowód swój przynajmniej gdzieś tam z dwunastego, trzynastego wieku. Tam się najlepiej czujemy, tam są najciekawsze rzeczy, tam życie najbardziej tętni. I dlaczego tak się dzieje? Ano właśnie dlatego, że te miasta średniowieczne, najpierw w Niemczech, także i we Włoszech, a później w Polsce i w innych krajach europejskich, zaczęły przyjmować tak zwane prawo magdeburskie, o którym w moich czasach jeszcze się w szkołach uczyło. Mam nadzieję, że nadal tak się dzieje, ponieważ to bardzo ważny fragment naszych dziejów i dużo mówiący o organizacji społeczeństwa. Otóż zauważono właśnie w średniowieczu, że miasta najlepiej się rozwijają wtedy, kiedy ich mieszkańcy mają własną władzę, sami decydują o tym, jak się miasto ma rozwijać, gdzie mają być jakie ulice, gdzie postawić jakieś gmachy użyteczności publicznej. I dzięki temu do dzisiaj właściwie tak jest, że te starówki starych średniowiecznych miast są najbardziej atrakcyjne. W pierwszej kolejności mogę to powiedzieć o Krakowie, czy chociażby moim rodzinnym Sandomierzu, który stworzony właśnie w oparciu o prawo magdeburskie w trzynastym wieku, w drugiej połowie trzynastego wieku, właściwie funkcjonuje w niezmienionej postaci. Co więcej, na tych czterdziestu czterech hektarach, na których rozsiadł się właśnie w trzynastym, czternastym wieku, do dzisiaj powstają jakieś budynki, jakieś budowle, jakieś pomniki, czyli ta przestrzeń ciągle żyje, ciągle się rozwija. I to jest właśnie wspaniały przykład tej zastosowania samorządu terytorialnego. Ale trzeba powiedzieć, że samorząd terytorialny jest niezbędnym elementem państwa typu zachodniego. Poza Europą Zachodnią i kulturą zachodnią, do której zaliczamy Stany Zjednoczone, Amerykę Południową, Australię, Nową Zelandię, w gruncie rzeczy samorządu terytorialnego nie ma. Jedynym takim krajem, gdzie jeszcze jest samorząd poza to, tym kręgiem kultury europejskiej, jest Japonia. No ale my wiemy, że Japończykom narzucili Amerykanie swoją strukturę i konstytucję po wojnie i w związku z tym zostali niejako zmuszeni do przyjęcia pewnych rozwiązań samorządowych. No jak sądzę, chyba nie są z tego niezadowoleni, mimo że to wydawałoby się być sprzeczne z ich kulturą. Na czym polega istota samorządu terytorialnego? Otóż Dawniej wyobrażaliśmy sobie społeczeństwo jako taką strukturę hierarchiczną, piramidalną, prawda? Gdzieś na górze był król, jakieś niższe warstwy, najczęściej arystokracja oraz szlachta i poniżej właśnie mieszczanie, a na dole chłopi. No jeszcze w Polsce własną strukturę obywatelską mieli także Żydzi, mieli swoją organizację gminną, mieli nawet Sejm Czterech Ziem, no ale tu będziemy się skupiali właśnie na samorządzie. Notabene trzeba też wiedzieć, że słowo gmina pochodzi od niemieckiego wspólnota, Gemeinde. I stąd właśnie ta nazwa gmina, ponieważ przyjmowaliśmy samorząd z zachodu. Po prostu stąd w naszym języku jest bardzo dużo takich pojęć, jak na przykład ratusz. To jest Rathaus, burmistrz, Bürgermeister i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście głównie ten samorząd i wiedza o nim spływała poprzez Śląsk do nas, stąd mieliśmy przypadki tak zwanego prawa średzkiego, z kolei na północy pojawiało się prawo na przykład chełmińskie. Do dzisiaj to miasteczko pięknie też pokazuje historyczną zabudowę i architekturę charakterystyczną właśnie dla takiego miasta średniowiecznego. No ale to zamierzchłe czasy. Natomiast oczywiście samorząd ewoluował i z tej struktury takiej hierarchicznej w pewnym momencie przekształcił się w coś, co byśmy raczej opisywali nie w postaci piramidy, tylko raczej takich kręgów, które mają wspólny środek i są coraz szersze. Bo dzisiaj wiemy, że ta władza w Warszawie to nie jest władza wyżej, gdzieś usytuowana, prawda, że władza powiatowa czy wojewódzka to nie jest wyżej ponad władzą gminną, tylko po prostu obejmuje jakby inny obszar, większy obszar, czyli jednym słowem może, możemy tę właśnie piramidę struktury społecznej, tak dotąd rysowaną, rzucić na płaszczyznę i wyznaczyć takie kręgi koncentryczne i wtedy bardzo wyraźnie widać, że właśnie mieszkańcy gminy, tej wspólnoty na określonym terytorium, no to jest właśnie gmina. A ta większa wspólnota, no to jest powiat w Polsce, tak się dzieje. A jeszcze większa wspólnota, mamy ich szesnaście, to są województwa. No i mamy tę wspólnotę ogólnopaństwową, ogólnonarodową, ale ta Warszawa nie jest w cudzysłowie wyżej, ona jest jakby dalej, prawda, na jakby dalej położonym kręgu odpowiedzialności za kształt rzeczy publicznych. I dzisiaj mamy jeszcze jedną właśnie taką wspólnotę, wspólnotę, którą nazywamy Unią Europejską i w ramach tej właśnie wspólnoty rozwiązujemy pewne sprawy pewne, takie, których nie jesteśmy w stanie rozwiązać w naszym porządku narodowym. I teraz, żeby ta wspólnota, którą wybieramy w drodze demokratycznych wyborów, nie tylko w skali państwa, ale właśnie we wszystkich tych wymienionych tutaj wspólnotach, mogła dobrze funkcjonować, musi być wyposażona w pewne bardzo istotne instrumenty. Takim instrumentem jest między innymi instytucja osobowości prawnej. Jak wiemy, w rzeczywistości, w przyrodzie istnieją tylko ludzie, przedmioty, zwierzęta, rośliny, prawda? A takie pojęcia jak właśnie gmina, spółka prawa handlowego, fundacja, ale nawet państwo, to są pewne wyobrażenia, takie instytucje wykreowane jakby w naszej świadomości, opatrzone pewną e, wspólną definicją, na którą się wszyscy zgadzamy. I traktujemy taką właśnie osobę prawną tak, jakby to była jednostka indywidualna. To jest bardzo duży, powiedziałbym, skok cywilizacyjny, kiedy odnotowujemy, że jest to coś takiego jak osobowość prawna. Specjaliści prawa rzymskiego na przykład twierdzą, że to pojawia, pojawia się w czterdziestym piątym roku. Wtedy Cezar jeszcze właśnie był u szczytu państwa rzymskiego i wydał takie, takie prawo, które się nazywa Lex Municipium. I właśnie w tym Lex Municipium są opisane pewne atrybuty miejskości, które specjaliści dzisiaj wiąże, wiążą z użyciem po raz pierwszy w historii osobowości prawnej. Czyli jednym słowem, ta osoba prawna, chociaż nie istnieje tak jak właśnie osoby fizyczne, czy zwierzęta, prawda, czy rośliny w rzeczywistości, ona zachowuje się tak, jakby była jednostką, jakby była osobą. Czyli może nabywać mienie, może sprzedawać to mienie, prawda, może gospodarować jakimiś nieruchomościami i tak dalej, i tak dalej. I właśnie osobowość prawna to jest coś, co absolutnie wyróżnia samorząd od innych struktur władzy publicznej. Dość powiedzieć, że na przykład w P R L u gminy, chociaż istniały, nie były, nie były wyposażone w osobowość prawną. Mamy też oczywiście świadomość tego, że władze tych gmin w czasach P R L u nie były demokratycznie wybierane, ale sam mechanizm demokratyczny przy wyborach nie wystarcza dla zbudowania samorządu terytorialnego. Jeszcze musimy właśnie wyposażyć te wspólnoty Jednostki samorządu terytorialnego, tak to dzisiaj mówimy, w osobowość prawną. A jak te jednostki, te wspólnoty mają osobowość prawną, to znaczy, że mogą być właścicielami. Mogą być właścicielami mienia wspólnego, mogą mieć i mają odrębne budżety zasilane w różny sposób, ale od tego, w jaki sposób gospodarować finansami, są już tylko władze danej jednostki, to jeszcze na dodatek pod kontrolą mieszkańców, którzy tę kontrolę sprawują nie tylko poprzez wybory, ale także na co dzień w drodze referendów, w drodze, że tak powiem, sygnalizowania pewnych nieprawidłowości czy postulowania jakichś rozwiązań, których dotąd nie było. Żeby można było mówić o klasycznym samorządzie terytorialnym, a taki mamy w tej chwili w Polsce od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, to jeszcze na dodatek musimy stworzyć taki system prawa, żeby te wspólnoty samorządowe były przekonane, że o sprawach związanych z daną miejscowością decydują naprawdę tylko i wyłącznie ich mieszkańcy, a także ich władze. Powinny to robić jakoś wspólnie, wzajemnie się konsultować, a nie ma prawa narzucać tych decyzji merytorycznych właśnie jakaś władza zewnętrzna. Czy budować szkołę, czy na przykład y, oczyszczalnię ścieków, czy poprawiać stan jezdni, czy może budować basen. Od takich rzeczy są tylko i wyłącznie właśnie władze samorządowe kontrolowane przez mieszkańców. No i te demokratyczne wybory, z którymi prawie wszyscy utożsamiamy samorząd, ale muszę powiedzieć, że aczkolwiek wybory są niezbywalnym elementem samorządności, to nie można do jej, nie można samorządności do tego określić. I na koniec pamiętajmy, czym się różni Zachód od Wschodu. Na Zachodzie, do którego od pewnego czasu należymy także organizacyjnie, ludzie wybierają władze centralne, wybierają władze lokalne. Jednocześnie wszyscy wiedzą, że władze centralne nie mogą mieszać się merytorycznie do tego, co robią władze lokalne. Że jednym słowem to, co lokalne, nie zależy od centrum. Jak popatrzymy na takie kraje jak Rosja, czy na przykład Ukraina chociażby, chociaż ona teraz bardzo zmienia swoją strukturę i wprowadziła niedawno samorząd terytorialny przed samą wojną, co bardzo jej pomogło no, w zmaganiu się z Rosją. Ale jak patrzymy na Rosję, to wiemy wszyscy, że tam ludzie nie decydują ani o wyborze władzy centralnej, ani nie decydują o władzy, o kształcie władzy lokalnej, ale wszyscy wiedzą, że to, co na dole, zależy od góry. I na tym polega zasadnicza różnica między cywilizacją zachodnią i wschodnią.